Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w moim nowym filmie i dzisiaj przetestuję dla Was kilka obiecujących nowości kosmetycznych. Na pewno znajdziecie coś dla siebie, dużo ciekawych perełek. Będzie również test trwałości. Na końcu filmu zobaczycie, jak wygląda ten makijaż, który nimi stworzyłam po wielu godzinach noszenia. Także zapraszam serdecznie do oglądania. Twarz mam już częściowo przygotowaną pod makijaż, oczyściłam ją żelem, przemyłam tonikiem i teraz nałożę sobie maseczkę w płachcie. Bardzo jest, jestem jej ciekawa, bo takiej wersji nie miałam. To jest maseczka z Mediheal. Ja je poznałam jakieś dwa lata temu i bardzo chętnie po nie sięgam, bo to są jedyne maseczki, po których widzę natychmiastowy efekt. Ja ściągam i ja widzę ten efekt, który obiecuje producent na opakowaniu. Jak potrzebuję nawilżenia, sięgam po nawilżającą i skóra jest niesamowicie pięknie nawilżona. Um, tak samo jest z rozjaśniającą, no po prostu każdy, każdy rodzaj tych maseczek świetnie działa, więc bardzo chętnie po nie sięgam. Teraz wyszła właśnie nowa, napinająco, ujędrniająco, nawilżająca, której właśnie jeszcze wcześniej nie próbowałam, dlatego chcę ją, chcę ją sobie zarzucić. Tak to wygląda. Się błyszczy. One są tak przyjemne, tak dobrze wycięte, tak dobrze przylegają do skóry. Uwielbiam je. O, jak przyjemnie. Wyglądam ekstra. <laughs> Jak Tin Man. Dobra, to ja sobie ją potrzymam dwadzieścia minut. Resztę tutaj sobie wetrę i do Was zaraz wracam. Ja się porelaksuję troszkę. Ok, minęło no już ponad dwadzieścia minut i zobaczcie, jak mi wyschła ta maseczka. Mam wrażenie, że skóra wciągnęła wszystko, co, co ta maseczka miała do zaoferowania. I tak wygląda moja skóra po. Ja się zbliżę. Czy ładnie napięta jest. Tak się błyszczy fajnie. Widać, że jest napięta. Od razu się młodziej czuję. To nałożę sobie jeszcze coś na usta nawilżającego. To też jest nowość od Paese. Nazywa się Lip Care Primer i zawiera olej z pestek z czarnej porzeczki. Bardzo bogata formuła.
Będzie, mi się wydaje, fajna pod pomadkę. Zacznę od bazy. E, mam tutaj w sumie dwie bazy do wyboru nowe i nie wiem, którą wybrać, ale mi się wydaje, że wybiorę tą, bo mam bazę z Affect nawilżającą, um, która wyszła razem z podkładami, które zawsze, zaraz będę używać. A tutaj mam bazę najnowszą z Benefit, nawilżającą wersję Porefessional, czyli tej zielonej, którą uwielbiam od lat. To jest najlepsza baza, która pięknie wygładza skórę i pozbywa się widoczności rozszerzonych porów i również dobrze działa pod oczy, żeby troszkę wypełnić różne drobne zmarszczki. Dlatego bardzo się cieszę, że wyszła wersja nawilżająca, bo mam taką przesuszoną skórę od jakiegoś czasu i użyję sobie właśnie tej bazy nawilżającej. Taka sama formuła jest, ale jest ciut, no, bogatsza, czuć to nawilżenie. Podkład, jakiego dzisiaj będę używać, jaki będę testować, to podkład z Affect. Nazywa się Cover Touch H D, um, matujący. Um, bardzo podoba mi się gama kolorystyczna. Mam cztery tutaj kolory, wszystkie są żółte, różnią się tylko stopniem jasności. Mamy ton, ton jeden, ton dwa, ton trzy i ton cztery. Ja tak na oko mi się wydaje, że dwójka będzie dla mnie. Tak wygląda ten odcień. Ładny, jasny, żółty. Piękny kolor. Nakładam pędzelkiem Blend It numer sto. I tak wygląda jedna warstwa podkładu. Nałożyłam jedną pompkę. Jedna pompka wystarczyła na pokrycie całej twarzy. Podoba mi się odcień. Ładnie się stapia z moim kolorem skóry. I też jak patrzę z bliska, że jaką mam ładną skórę teraz. Chyba po tej maseczce i po tej bazie jest tak wygładzona. Tylko coś na nosie mi się nie chce ten podkład trzymać. Może to kwestia pędzla, ale dalej widzę, że mam zaczerwieniony. No więc załatwię to korektorem za chwilę. Ale póki co podkład mi się podoba. Korektora nie mam nowego żadnego ciekawego do przetestowania, więc użyję tutaj podkładu, nie podkładu, tylko korektora, korektora Make Up For Ever Ultra H D, którego ostatnio bardzo często używam. Lekki, rozjaśniający, bardzo dobry korektor. W ogóle nie obciąża skóry pod oczami. Ja go sobie tak troszeczkę tu, troszeczkę tu, już na ten nos, tutaj na środek, żeby sobie rozjaśnić. I tu, i tu. I teraz gąbeczką Beauty Blender rozcieram korektor.
Ok, korektor nałożony. I teraz puder sypki. Użyję tutaj nowości, bardzo jestem jej ciekawa. To jest nowy puder pod oczy od Paese. Nazywa się Puff Cloud. Ta marka jest w ogóle bardzo, bardzo ciekawa. Obserwuję ją od jakiegoś czasu i wypuścili dużo ciekawych nowości ostatnio. To jest marka, która łączy w sobie make-up i wysoką zawartość aktywnych składników pielęgnujących, więc od razu nakładając makijaż wiemy też, że pielęgnujemy dodatkowo e, skórę. Nie każdy kosmetyk nam to zapewnia, a tutaj jak patrzę po składach, to naprawdę jest wysoko, wysoko postawione są te właśnie składniki pielęgnujące. I ten puder um, zawiera mikę, drobinki rozświetlające i również ekstrakt z opuncji figowej, która ma wygładzać skórę. Ma być rozświetlona, wygładzona i korektor ma być utrwalony. Z tego co widzę, bardzo ładnie wygląda pod oczami. A można go też stosować na całą twarz i myślę, myślę, że dzisiaj to zrobię, bo będę chciała dograć później test po kilku godzinach noszenia i zobaczyć, jak ten puder się sprawdził, jak w ogóle wszystkie te kosmetyki się sprawdziły po, po dłuższym czasie noszenia. Jest bardzo, bardzo aksamitny, przyjemny. Ja tutaj sobie patrzę z bliska, jak ten puder wygląda. Bałam się, że może przyciemnić, ale nic się takiego nie dzieje. Dokładnie wszystko jest w takim kolorze, jaki było. Widzę to delikatne rozświetlenie pod oczami. Ładnie, ładnie, naturalnie wygląda na twarzy. Dobra, teraz brwi. Zrobię sobie brwi. Niczego w sumie nowego też nie mam do brwi, więc zrobię sobie brwi pomadą z Anastazji Beverly Hills. Deep Brow Pomade, ja mam w odcieniu Chocolate. Troszkę się do Was zbliżę, żebyście lepiej widzieli, co ja tutaj robię. Ojejciu, ile brwi dobrego robią na twarzy. <laughs> Totalnie. I teraz użyję żelu do brwi, to już nie taka nowość, bo używam go, nie wiem, od miesiąca albo więcej. To jest żel do brwi Wow Eyebrow z My Secret. Ma taką szczoteczkę. On chyba zawiera, tak, ma w sobie włókienka, które jeszcze zagęszczają włoski, ładniej oblepia i trzyma ładnie wyczesane. Oczy dzisiaj pomaluję tą piękną paletką od Too Faced, Born This Way The Natural Nudes. Jest to paletka cieni zainspirowana różnymi odcieniami skóry. Bardzo podoba mi się tutaj opakowanie i w środku jest piękne duże lustro. Ślicznie jest w ogóle wykonana ta paleta, bardzo taka poręczna, zgrabna. I w środku mamy cienie od jasnych do ciemnych.
e, takie skórowe kolory i mamy też różowe. I każdy cień ma swój odpowiednik błysku. Więc w tym samym odcieniu mamy błysk. Bardzo to ułatwia makijaż. Możemy sobie użyć jednego takiego cienia na całą powiekę i na to nałożyć jakiś błyszczący, e, tutaj dopasowany odcień i wszystko ze sobą będzie grało. Bardzo to ułatwia sprawę. W ogóle piękny design, ślicznie jest zrobiona. Ja się przyznam, że używałam jej już raz, takiego matowego, brązowego sobie kiedyś użyłam na powieki, żeby zobaczyć tak na szybko i mi się spodobał. Ładnie się rozprowadzał, więc zobaczymy jak zresztą, jak te błyski będą się nakładać. Myślę, że zacznę od tego tutaj cienia. Nazywa się Nude i zarzucę go sobie na całą powiekę. Tak wygląda. <clears throat> Teraz wezmę mniejszy pędzelek, ten sam cień i nałożę go na dolną powiekę. Ja lubię patrzeć zawsze do góry, bo wtedy mi się lepiej cieniuje i się wygładza skóra wtedy pod oczami. Piękny odcień. Taki bardzo twarzowy, neutralny brąz. Teraz nabiorę tego ciemniejszego cienia, o tego tutaj, on się nazywa Cocoa, i nałożę go w zewnętrznym kąciku. Jak ja lubię ten moment cieniowania, bo po podkładzie, korektorze i pudrze oczko jest takie małe, zamknięte, a jak się zaczyna cieniować, to nie dość, że odzyskuje kształt, to jeszcze ma lepszy kształt. A naprawdę ślicznie się blendują. Ja dosłownie dotykam, smyram tym pędzelkiem, one się ładnie rozkładają na powiece. Zero problemu z cieniowaniem. Teraz nałożę ten najciemniejszy cień tuż przy linii rzęs. Tutaj zaraz od połowy do zewnętrznej części i tak wklepuję. Teraz wezmę pędzelek do rozcierania i delikatnie zatrę granice. Podoba mi się w tej palecie to, że lusterko można, czy że ją można tak złożyć bezproblemowo na pół i używać jednej albo drugiej strony. Jest bardzo poręczne przy malowaniu.
I jeszcze dołożę troszkę. Ależ się przyjemnie cieniuje tą paletką. Naprawdę, ja dosłownie dotykam pędzelkiem, a cienie się pięknie blendują. Naprawdę, jestem pod wrażeniem. Śliczna paleta. To teraz pora na błysk i skłaniam się ku temu. E, nazywa się Rose Gold. To jest taki róż mieniący się na złoto. I nałożę go palcem i zobaczę, jak się przyklejają te cienie. No, widać. Palcem się spoko nakłada. Jest błysk. Ale może na drugiej powiece spróbuję na glitter primer, żeby zobaczyć, co jeszcze można wyciągnąć z tych cieni. Troszeczkę na palec glitter primera. I teraz też palcem ten sam cień. Właśnie glitter primer robi taką fajną, lepką warstwę, do której się przykład-, przykleja lepiej ten cień, em, i tak rozkłada ten błysk lepiej. Chociaż no w tym wypadku nie widzę dużej różnicy. Nie, no tak samo wyglądają. Więc to jest na plus, że nie trzeba używać specjalnej bazy, żeby wyciągnąć z tych cieni, em, ich maksymalny blask. Teraz rozetrę sobie czystym pędzelkiem wszystkie granice i ten błyszczący cień i ten matowy. Podoba mi się, podoba mi się. Dołożę jeszcze trochę tego tutaj cienia Nude, albo nie, może tego jaśniejszego. On się nazywa Seashell. I jeszcze więcej go nałożę na dolną powiekę. Ostatnio, czy ostatnio, już ostatnie, nie wiem, dwa lata coraz więcej mam tutaj zmarszczek pod oczami, takich malutkich. Chyba taki urok mojego oka. To dużo zależy, e, od budowy oka, mm, to jak nasze oczy będą wyglądały, kiedy zacznie się skóra starzeć. I mam tak dużo drobnych właśnie zmarszczek i najlepszy trik to jest właśnie nałożenie cienia. Wtedy cień wszystko zakrywa, jest jednolicie i nie ma żadnych załamań, przynajmniej ich nie widać. <laughs> A wewnętrzne kąciki rozświetlę tym tutaj najjaśniejszym, błyszczącym cieniem z paletki. Em, to jest takie jasne złoto. I robi co trzeba. Ładnie się błyszczy. Fajnie, że to nie jest takie mocne, żółte, żółte złoto, tylko takie delikatne.
Także będzie pasować wszystkim typom urody. Na linię wodną nałożę cielistą kredkę, żeby sobie wyczyścić, otworzyć, odświeżyć spojrzenie. I to jest cielista kredka z mojej kolekcji dla Wibo. Kolekcja już jest prawie cała wyprzedana. Ja mam informację, że będzie dostępna w sklepach do kwietnia, więc macie ostatnie tygodnie, żeby cokolwiek dorwać z tej kolekcji i potem już nic nie ma. Będę kleić sztuczne rzęsy, jak zawsze zresztą, więc chcę sobie przyciemnić bardziej linię rzęs, żeby się potem pasek rzęs nie odznaczał. I tutaj też mam nowość, kredka żelowa, czarna z Pixi, nazywa się Endless Silky Eye Pen. Jest tak fantastyczna, przysięgam, to jest jak um, posiadanie żelowego eyelinera w formie kredki. Um, jest naprawdę mocno czarna, gładziutko się sunie po powiece, dobrze się rozciera. Można nią zrobić smoky, można nią zrobić um, trwały makijaż na linii wodnej. Rzęsy podkręcam zalotką i użyję sobie nowego tuszu z Inglota, nazywa się Promise. I bardzo podoba mi się szczoteczka, zobaczcie, jaka jest malusia. Podejrzewam, że dobrze będzie chwytał, hmm, powinien dobrze chwytać krótkie rzęsy i również te dolne, więc dla kobiet, um, które mają właśnie malutkie rzęski i te duże szczotki zawsze im brudzą całe oko. To taka ma- mała szczoteczka daje dużą kontrolę, można sobie pojechać do nasady. Tylko właśnie ciekawa jestem tej formuły. No ładnie. W ogóle nie skleja, ładnie rozczesuje. Zobaczę jak dolne. Ale super ta szczoteczka jest. Poręczna bardzo. Podoba mi się. Ładne firanki robi właśnie na, na dolnych rzęsach. Rzęski, jakie wybrałam do tego makijażu, to model Taurus marki Supernova Lashes. One są właśnie fajne, takie poczapieżone, nie za gęste, ale ładnie wydłużające. Tak wygląda ten model. O, widzicie? To są takie kępeczki mniejsze, większe, wydłużające się. Powinny fajnie mi tutaj pasować do tego właśnie make-upu bez wyraźnej kreski, tylko z mocniejszym cieniowaniem. Muszę je sobie podciąć do mojego oka, to tak zazwyczaj podcinam je o te dwie najdłuższe kępki.
Ok, rzęsy doklejone, tak się prezentują na oku. Widzicie to wydłużenie i przyciemnienie kącików. Takie oko jest lekko uniesione, uwielbiam ten efekt. Są tak lekkie, w ogóle ich nie czuć, a robią dużą różnicę. Próbuję jakoś zmieścić w kadrze te paletki. To jest również nowość od marki Too Faced. Przyszły mi razem z tą paletką z cieniami. I to są cztery odcienie paletek do rozświetlania, do modelowania twarzy. Ten środkowy puder jest taki wypiekany, delikatnie błyszczący. Bardzo przypominają mi Ambient Powders z Hourglass. Ten tutaj to jest taki typowo wypiekany rozświetlacz, a ten tutaj, no jestem tak właśnie po swatchach średnio przekonana do tego pudru, bo on praktycznie nic nie daje na skórze. E, zawiera drobinki, jest taki dość suchy i e, pruszy się bardzo. Nie nakładałam go jeszcze na twarz, ale dzisiaj też myślę go nie nałożę, bo mam jeszcze inne nowości, a mianowicie paletka Cheek Stars z Benefit z wszystkimi fajnymi produktami w środku. E, mamy tutaj e, bronzer Dallas, jest taki um, cieplejszy e, odcień bronzera, taki w czerwony wpada. Tu mamy róż Sugar Bomb, rozświetlacz Cookie, który jest obłędny, po prostu jest przepiękny. Mamy też róż Georgia i bronzer Hoola. Taka właśnie najnowsza piękna paletka wyszła od Benefit i myślę, że jej dzisiaj tutaj użyję. Wezmę sobie bronzera Hoola. Jak to obłędnie pachnie. Uwielbiam produkty do twarzy z Benefit za ich zapach też. Każdy jeden produkt tak pięknie pachnie. Róż, który mam, który bardzo lubię, California, pięknie pachnie. Um, specyficzny zapach ma również rozświetlacz Dandelion Twinkle, który uwielbiam od lat. Mają taki specyficzny, przyjemny zapach. Na policzki użyję sobie tego różu, tutaj Georgia. Jest taki lekko rozświetlający róż w takim ładnym, naturalnym odcieniu brzoskwini. A teraz rozświetlacz Cookie. Jest boski. Tylko dla fanów bardzo mocnego glow.
No i zostały mi usta. Mam tutaj nowe pomadki i konturówki z Inglota. Pokazywałam Wam ostatnio na Insta Stories wszystkie odcienie. Wrzucę Wam tutaj też, żebyście mogli zobaczyć. I który tutaj odcień dobrać do tego makijażu? Ten nie. Ten też nie, za chłodny. Ale pamiętam, że był tu taki ładny cielisty. Prędzej, no, no. Już blisko. Tu jest jeszcze ładny. Taki bardziej różowy nude. I tu mam jeszcze jeden. Hmm. Ten, ten mi pasuje, ten jasny. E, on się nazywa, czy ma numer trzy trzy dziewięć Lip Satin, czyli to jest satynowe wykończenie. Ale piękny odcień, śliczny. Taki ładny, naturalny, orzeźwiający. I do tego mm, konturówka. Ja sobie troszeczkę wymoduluję kształt ust numerem trzy trzy pięć. Już sobie wyrzeźbiłam usta, fajnie się maluje tymi konturówkami. Pomadka też super. Prawie ich nie czuć na ustach, bardzo leciutkie, a dają piękny, taki naturalny kolor. No, satynowe wykończenie zdecydowanie wolę bardziej niż matowe e, czy kremowe w pomadkach. I e, na koniec jeszcze nałożę mm, takie bardzo fajne nowe produkty do ust z Bobbi Brown. Nazywają się Crushed Oil Infused Gloss. E, to jest taki błyszczyk z dodatkiem właśnie olejku w trzech odcieniach. Noszę je non-stop, odkąd, e, odkąd dostałam w przesyłce. Dzisiaj użyję może, nie, może tego cielistego odcienia. On się nazywa Free Spirit. One mają taką leciutką, fajną formułę. Pięknie pachną też. I tak fajnie nawilżają usta. Ja w ogóle zapomniałam, że na początku nałożyłam tą pomadkę nawilżającą z Paese, która mi fajnie przygotowała usta, mm, nawilżyła mocno. Właśnie o to chodzi. Zobaczcie, jak ślicznie wygląda połączenie. Punkt. Ok, i tak wygląda gotowy makijaż. Na ten moment mogę powiedzieć tylko, czym mi się najlepiej pracowało, co mi się najlepiej podoba. O trwałości poinformuję Was na końcu filmu, bo tam dogram kawałeczek po kilku godzinach noszenia, przed, zaraz przed zmyciem. Postaram się jak najdłużej go mieć na sobie, żeby ten test był taki miarodajny. Najbardziej podobała mi się Paletka cieni. Świetnie się cienie blendują, naprawdę są świetnej jakości, dobrze zrobiona paletka. Gdybym jej nie dostała, to bym ją sobie kupiła, bo jest tak dobra. Tak samo puder pod oczy. Tak mi się podoba, jak ładnie utrwalił mi w ogóle całą twarz. Jak świeżo podkład wygląda i również jak ładnie wygląda okolica pod oczami. Bardzo naturalnie, nie jest ani przeciążona, przesuszona, ani też nie jest za mało tego utrwalenia, bo czasami też po pudrowaniu dalej potrafi się zebrać korektor, więc tak w sam raz jest bardzo drobno zmielony, żeby właśnie nie obciążać tej delikatnej skóry pod oczami. Naprawdę ładnie mi zagruntował korektor. Wygląda, jakbym miała tam normalnie swoją skórę, a nie masę korektora i pudru, co mi się bardzo podoba. Również ładnie utrwalił mi resztę twarzy, także zobaczymy po tych kilku godzinach też, jak dalej to się utrzymuje. Podoba mi się też ten podkład. Jedyne co, to tak średnio mi się nakładało go tym pędzlem. Musiałam się dość naklepać. Następnym razem użyję gąbeczki sobie. Mi się wydaje, że będzie lepiej współgrał z gąbką, bo czasem jak podkład Wam na początku coś z nim no, nie jest tak, coś nie leży, to wystarczy jakaś drobna zmiana, zmiana kremu pod spód, zmiana właśnie narzędzia, którym nakładacie. Um, to wszystko, wszystko ma znaczenie tak naprawdę. I co mi się jeszcze podobało? Um, właśnie pomadki do ust um, i, i również ten olejek z Bobbi Brown, ten błyszczyk olejkowy. Także teraz zobaczmy, jak te produkty wytrzymały na twarzy po kilku godzinach noszenia. No to ja Was witam po przerwie. Jest już, no nie powiem Wam która, ale bardzo późno w nocy. Mam nadzieję, że uwierzycie mi na słowo, że mam ten makijaż na sobie osiem godzin. Jestem już totalnie wymęczona, już chcę go tylko zmyć teraz. Ale co najbardziej mi się rzuciło w oczy i przez co wracałam co chwilę do lusterka, żeby sprawdzić stan swojej skóry pod oczami, to właśnie gdzie on tutaj jest? Puder z Paese. Zrobił na mnie ogromne wrażenie. No nie spodziewałam się tego, że będzie tak pięknie wyglądał pod oczami, tak pięknie gruntował korektor i tak ładnie wygładzał tą skórę. Bardzo mi się to podoba. Zresztą mam nadzieję, na kamerze też możecie to zobaczyć. O matko, jaka jestem wymęczona. Um, zagruntowałam sobie też całą twarz tym pudrem i bardzo dobrze też podkład się trzyma. Sam podkład też bardzo ładnie wygląda, nie wyświeca się jakoś szczególnie, ma bardzo dobrą trwałość, na nosie mi się troszkę starło, ale to wiadomo, to jest już starcie mechaniczne. Um, cienie wyglądają dalej tak samo, um, jeszcze troszkę konturówki zostało i tutaj pomadkę i olejek wiadomo już zjadłam, ale poza tym test przeszły wszystkie kosmetyki, których tutaj użyłam i mam nadzieję, że Wam um, przyda się ten film.
przy kolejnych kosmetycznych zakupach. Na pewno jeszcze będę testować i używać dalej tej bazy um, wygładzającej Porefessional z Benefit, tej niebieskiej, bo mi się wydaje, że ona też ładnie wpłynęła na wygląd mojej twarzy teraz po tylu godzinach. Um, no i to chyba wszystko. Ja jestem bardzo zadowolona z efektu tego testu. Wszystkie dodatkowe informacje znajdziecie w opisie na dole wraz z linkami do produktów. A ja Wam pięknie dziękuję za oglądanie i widzimy się kolejnym razem. Pa, pa!